Zaczynasz treningi na siłowni, chcesz zacząć lub wracasz po przerwie? Ten materiał prawdopodobnie bardzo Ci się przyda. Gdybym to dzisiaj szedł po raz pierwszy na siłownię, wybrałbym plan upper-lower zamiast klasycznego splitu. Dlaczego? Ten program treningowy pozwoli Ci przetrenować każdą partię mięśniową dwa razy w tygodniu, co jest szalenie ważne w maksymalizacji efektów treningowych. A z kolei klasyczny split zakłada przetrenowanie każdej partii raz w tygodniu, co skutkuje wysoką objętością na pojedynczym treningu, za to niską częstotliwością w skali tygodnia. Plan typu upper-lower wymaga tylko 4 dni treningowych w skali tygodnia, przy czym można go fajnie zaprogramować pod budowanie siły i masy mięśniowej oraz daje bardzo dobrą równowagę między górą a dołem ciała. Suplementowałbym kreatynę, cytrulinę i beta-alaninę. Oczywiście nie jest to konieczny warunek, ale są dobrze przebadane w kontekście zdrowia i skuteczności. Stała suplementacja kreatyny i beta-alaniny oraz cytruliny przedtreningowo umożliwi nam wykonanie większej objętości, co długofalowo przełoży się na większe przyrosty. Od samego początku przywiązywałbym dużą wagę do snu. Tam dzieją się najważniejsze procesy, jeśli chodzi o regenerację naszego ciała. Trening siłowy powoduje mikrouszkodzenia mięśni, które odbudowują się i nadbudowują, między innymi właśnie wtedy, gdy śpisz. Dodatkowo śpiąc poniżej 7 godzin znacznie zwiększasz ryzyko kontuzji lub urazów. Nawet najlepszy plan treningowy nie przyniesie dobrych rezultatów, jeśli będziesz spał 5 godzin. Więc gdybym dopiero zaczynał, dążyłbym do minimum 7 godzin snu w dobrej jakości. Starałbym się wyrobić nawyk zasypiania i wstawania o podobnych porach. I oczywiście ograniczenia ekranów czy bodźcowania na godzinę przed zaśnięciem. Skupiłbym się na tym, aby trenować blisko upadku mięśniowego, dbając przy tym o jakość powtórzeń. Generalizując, 1-2 powtórzenia w zapasie od upadku na koniec serii. To przynosi bardzo fajne rezultaty przy niższej fatydze układu nerwowego. Nie progresowałbym jednak kosztem techniki. Zanim dołożę ciężar, upewniam się, że powtórzenia w serii są równe, podobne do siebie i jakościowe. Jeśli to by było możliwe, to trenowałbym z rana. Mam perspektywę treningów o 6 i 7, 8, 9, ale także tych nieco późniejszych, na przykład o 16, 18 czy nawet 20. Na różnych etapach życia trenowałem w różnych porach i z perspektywy czasu treningi, które robiłem między 6 a 9, oceniam jako te najlepsze. Jeśli ogarniesz wcześniej wspomniany sen i rytm dobowy i uda Ci się trenować z rana, zobaczysz dużą różnicę. Jest to krótki okres po przebudzeniu, więc poziom energii będzie na pewno wyższy niż jakbyś robił trening na przykład 10 czy 12 godzin po wstaniu. A jeśli stosujesz kofeinę przed treningiem, nie będziesz zaburzał jakości swojego snu. A już tak zupełnie na koniec, robota też będzie zrobiona sprawniej niż na przykład o 17 czy 18. Nie przykładałbym tak dużej wagi do tego, czy wolne ciężary, czy maszyny.
Jeśli Twoim celem jest tylko zbudowanie estetycznej sylwetki, to nie ma to aż takiego znaczenia. Ważne jest stawanie się silniejszym, trenowanie blisko upadku mięśniowego i doprowadzanie do adaptacji. A to, czy będziesz spełniał te założenia na maszynach, czy na wolnych ciężarach, będzie już drugorzędne. Jeśli natomiast zależy Ci na szeroko rozumianej sprawności czy funkcjonalności, a sylwetka ma być tego tylko skutkiem ubocznym, to trening oczywiście opierałbym w głównej mierze o ćwiczenia wielostawowe. Sam osobiście postawiłem teraz na balans i stosunek maszyn do wolnych ciężarów w moim planie to około 50 na 50. To są rzeczy, na które z obecną wiedzą zwróciłbym uwagę, gdybym szedł za chwilę na pierwszy trening. Jeśli myślisz, że coś pominąłem, a uważasz, że powinno się to znaleźć na tej liście, daj znać w komentarzu. Możesz napisać również, jaki masz staż treningowy, a jeśli dopiero zaczynasz, jakie są Twoje cele. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz być na bieżąco, bo co każdą niedzielę wypuszczam nowy film.